Co to jest, Michałku? Co to jest?
Co to?
Misiu, co to jest? Co to jest, synku?
No, siadam.
Usiądź.
Siadam. O, tak. Puść nóżki.
Jeszcze ja tam muszę jeszcze to poprawić wszystko.
Zobacz.
Michałku! Nie, nie ma baterii, nie włożyłem jeszcze.
Aha, to będziesz wyjął bateryjki.
Jeszcze. Nie, wiesz co, ja to muszę poprawić, bo ja wiem już jak to trzeba założyć. Michałku! Michałek! <laughs> To trzeba będzie coś z tym innego wymyślić. Misiu!
Ziu.
Synku! Tak, on nie sięga do tych.
Ziu.
Do manetek i na razie za lusterka trzyma.
Tu, no tu, trzymaj łapką.
Tu łapki daje.
Tu łapką, zobacz, dziecko, tu, za kierownicę. O, zobacz.
Synku, masz swój motorek?
Tutaj za kierownicę trzymaj. O, patrz.
Masz motorek, synku?
Ziu. Ziu.
Misiu.
Ziu. Tak będziesz robił?
Michałku, jak robi motorek? Jak robi motor? Brrr, tak?
Czka wicha przeszkodziła. Czka wicha przeszkodziła Michałkowi.
Hm?